Pojemnik na drugie śniadanie, dostępny w różnych kolorach, wyposażony w sześć przegródek, doskonale sprawdzi się do przechowywania pieczywa, owoców, orzechów i innych produktów. Cena wynosi trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Silikonowa forma do pieczenia z nieprzywierającą powłoką, która doskonale sprawdzi się podczas przygotowywania rozmaitych wypieków. Formę można myć w zmywarce. Kupicie za niecałe dziesięć złotych. Ta z kolei jest na muffinki, dostępna w różnych wariantach, pozwala na jednoczesne przygotowanie dwunastu babeczek. Dzięki elastycznemu materiałowi i nieprzywierającej powierzchni muffinki łatwo wyjąć bez konieczności stosowania dodatkowych foremek. Jej cena to niecałe osiemnaście złotych. Kubek na napoje o pojemności jednego litra i dwustu mililitrów, dostępny w różnych kolorach. Wyposażony jest w praktyczny uchwyt oraz słomkę, idealny do codziennego użytku zarówno w domu, jak i w podróży. Cena wynosi piętnaście złotych. Bambusowa deska do pizzy o średnicy trzydziestu pięciu centymetrów to praktyczny i estetyczny dodatek kuchenny. Wyposażona w podział na kawałki ułatwia serwowanie i dzielenie pizzy w równych częściach. Cena wynosi dwadzieścia dwa złote. Pluszowy plecak wyróżnia się wyjątkowo miękkim wnętrzem, regulowanymi paskami na ramiona oraz praktyczną kieszenią wewnętrzną. Kosztuje trzydzieści pięć złotych. Pojemniki Disneya do przechowywania, dwadzieścia trzy litry pojemności. Do wyboru różne nadruki, na przykład myszka Miki czy Spiderman. Kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Mniejsze pojemniki około trzynastu litrów pojemności, dodatkowo posiadają pokrywki. Kupicie za dwadzieścia pięć złotych. Na dziale kuchennym ceramiczne miski z motywem zwierzęcym, około czternaście centymetrów średnicy. Kilka różnych wariantów do wyboru kupicie za czternaście złotych. Na dziale z farbami dostępny jest blok ścierny zawierający dwadzieścia pięć arkuszy, idealny do prac szlifierskich i przygotowywania powierzchni. Cena wynosi trzynaście złotych za komplet. Letnie serwetki dostępne w różnych wariantach, w opakowaniu znajduje się dwadzieścia sztuk. Idealne na piknik, grill lub przyjęcie w ogrodzie. Cena wynosi pięć złotych osiemdziesiąt groszy. Drewniana komoda z szufladami o wymiarach sześćdziesiąt na trzydzieści pięć centymetrów to stylowy i funkcjonalny mebel z modnym ryflowanym wzorem. Do salonu, sypialni czy przedpokoju maksymalna nośność wynosi dziesięć kilogramów. Cena wynosi sto dziewiętnaście złotych.
Bransoletki dostępne w różnych wariantach to elegancka biżuteria ze szklanymi koralikami, która doda modnego akcentu każdej stylizacji. Subtelne uzupełnienie codziennego lub wieczorowego stroju, w zestawie znajdują się trzy sztuki. Cena wynosi siedem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Wałki do włosów wielokrotnego użytku, zestaw dwudziestu sztuk, pozwala na tworzenie pięknych loków bez użycia wysokiej temperatury. W zestawie znajdują się dwa rozmiary wałków, idealne zarówno na duże, jak i małe loki. Wałki są łatwe w użyciu, wystarczy je skręcić na włosach i położyć się spać, aby po przebudzeniu cieszyć się pełnymi, sprężystymi lokami. Ich cena to niecałe osiem złotych. Ozdobna poduszka z frędzlami o wymiarach czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów zapinana na zamek błyskawiczny. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Zasłona zaciemniająca o wymiarach sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt centymetrów ogranicza dopływ światła, tworząc przytulną atmosferę w pomieszczeniu. Wyposażona jest w osiem pierścieni, co umożliwia łatwe zawieszenie. Jej cena to czterdzieści cztery złote. Ramka na zdjęcia o organicznym kształcie, dostępna w różnych wariantach kolorystycznych, które możecie dowolnie mieszać i łączyć, aby stworzyć unikalną aranżację. Cena to zaledwie trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Stylowa ramka wykonana z naturalnego drewna mango, o wymiarach trzynaście na osiemnaście centymetrów, doda wnętrzu ciepła i charakteru. Cena szesnaście złotych. Dekoracyjna ramka w rozmiarze dziesięć na piętnaście centymetrów, wykonana z tworzywa o pofalowanej, fantazyjnej krawędzi i nowoczesnym, łukowym kształcie. W kilku kolorach do wyboru. Idealna do wyeksponowania ulubionych zdjęć w stylowy sposób. Cena siedem złotych. Drewniana ramka z łukiem. Za niecałe trzynaście złotych. Ramka na zdjęcia, wykonana ze stylowego drewna mango, wyróżnia się ciekawym połączeniem koloru i naturalnego wykończenia. Doskonale sprawdza się zarówno w układzie pionowym, jak i poziomym, kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt groszy. Lekki i trwały namiot o wymiarach sto jeden na sto sześć na sto sześć centymetrów, dostępny w różnych kolorach, idealny jako przytulne miejsce do zabawy, czytania lub relaksu dla dzieci. Prosty do rozstawienia, wykonany z drewna. Kupicie za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Kieliszki do wina, ginu czy martini z tworzywa sztucznego. Kosztuje zaledwie pięć złotych za sztukę.
Lekka, składana suszarka do bielizny, wyposażona w dwa skrzydła, antypoślizgowe nóżki i aż osiemnaście metrów łącznej powierzchni suszenia, co pozwala na rozwieszenie dużej ilości prania. Jej cena to czterdzieści osiem złotych. Kolorowa butelka na napoje wykonana ze stali nierdzewnej o pojemności pół litra, z motywami z bajek i filmów Disney, Księżniczki, Avengers oraz Spider-Man. Idealna do szkoły, na wycieczki i codzienne użytkowanie, trwała, szczelna i wygodna w użytkowaniu. Cena dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Praktyczny piórnik zawierający dwadzieścia dziewięć elementów, w tym dziesięć kredek, osiem markerów, dwa ołówki H B, temperówkę, nożyczki, gumkę, linijkę i długopis. Kosztuje niecałe dwadzieścia osiem złotych. Porcelanowy kubek do kawy ze złotymi detalami, dwieście mililitrów pojemności. Kupicie za cztery złote pięćdziesiąt groszy. Oryginalny i kolorowy wazon, dostępny w różnych wariantach, przedstawiający stylową postać kobiety z owocami. Świetnie sprawdzi się jako dekoracja lub naczynie na rośliny i kwiaty, dodając wnętrzu charakteru i radosnego akcentu. Kupicie za trzydzieści pięć złotych. Na dziale do sprzątania znajdziecie zestaw trzech bardzo chłonnych ściereczek w różnych kolorach, idealnych do codziennego sprzątania. Nadają się do prania i wielokrotnego użytku, a dodatkowa wyściółka zapewnia lepszą przyczepność. Za zaledwie pięć złotych. Uniwersalna ściereczka z delikatnej mikrofibry, zapewniającej skuteczne czyszczenie bez ryzyka zarysowań. Doskonała do nabłyszczania luster. Za niecałe dziewięć złotych. Skrzynka na kable z gniazdkami i portami U S B. Wyposażona w dwa gniazdka sieciowe, porty U S B A i U S B C oraz przełącznik włącz-wyłącz. Umożliwia estetyczne ukrycie listwy zasilającej i kabli. Kupicie za siedemdziesiąt pięć złotych. Pleciony kosz papierowy, wykonany z lekkiego materiału w różnych kolorach, idealnie sprawdzi się do przechowywania drobiazgów i lekkich przedmiotów. Cena dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.